Czy wiesz, że od stycznia 2025 roku pojawia się nowa szansa dla seniorów, aby zwiększyć swoje świadczenia z ZUS? Ale czym tak naprawdę jest renta wdowia i jak wpłynie na osoby, które już pobierają rentę rodzinną? Możesz zastanawiać się, jak mogę przejść z renty rodzinnej na to nowe świadczenie? I nie jesteś sam. Wiele osób ma dokładnie to samo pytanie. A co jeśli powiedziałbym Ci, że istnieje sposób, aby otrzymać dodatkowe wsparcie, nie tracąc tego, na co już masz prawo? Czy możliwe jest połączenie świadczeń i w efekcie uzyskanie wyższej kwoty? Dobra wiadomość jest taka, że cały proces nie jest tak trudny, jak się wydaje, ale wymaga spełnienia odpowiednich kroków i zebrania właściwych dokumentów. Ale teraz pytanie, które powinieneś zadać sobie ty, czy spełniasz warunki, aby móc skorzystać z tej zmiany? Wielu seniorów nie wie, że może to zrobić, po prostu nie wiedzą, od czego zacząć. Wyobraź sobie, że możesz zwiększyć swoje świadczenie, robiąc tylko kilka prostych kroków, ale musisz wiedzieć, jak się do tego zabrać. Zastanawiasz się, co musisz zrobić, aby rozpocząć ten proces? Jakie dokumenty są niezbędne, aby ZUS zaakceptował Twoje zgłoszenie? Co zrobić, jeśli do tej pory nie składałeś wniosku o rentę rodzinną, ale teraz chcesz połączyć świadczenia? Zanim przejdziesz do wypełniania wniosków, musisz poznać wszystkie szczegóły. Jestem Mickiewicz i w tym filmie dokładnie wyjaśnię Ci, jak zmienić swoją rentę i na co zwrócić uwagę, aby nie przegapić tej szansy. Zostań ze mną, bo już za chwilę podzielę się z Tobą najważniejszymi informacjami, które mogą zmienić Twoje świadczenie na lepsze. Witajcie, moi drodzy! Zanim przejdziemy do szczegółów, chciałbym przypomnieć, że zmiany w polskim systemie rentowym to temat, który dotyczy wielu seniorów. Jeżeli jesteście w tej grupie, koniecznie posłuchajcie, bo to, co mam dzisiaj dla Was, może wpłynąć na Wasze świadczenia w sposób, o którym nie mieliście pojęcia. Mam na myśli tak zwane rentę wdowie, którą ZUS wprowadza od stycznia 2025 roku. Jeżeli jesteś wdową lub wdowcem, to te zmiany mogą być naprawdę korzystne, ale musisz wiedzieć, jak z nich skorzystać. I w tym filmie dokładnie Ci to pokażę. Renta wdowia to nowe świadczenie, które zastępuje dotychczasową rentę rodzinną. Jeżeli jesteś wdową lub wdowcem i masz prawo do renty rodzinnej po zmarłym małżonku, z pewnością zastanawiasz się, czy warto ubiegać się o to nowe świadczenie. Ale nie tylko o to chodzi. Ważne jest także, w jaki sposób możesz połączyć świadczenie, które już otrzymujesz, z rentą wdowią, aby poprawić swoją sytuację finansową. To nie jest trudne, ale wymaga spełnienia kilku kluczowych warunków. Przede wszystkim warto zaznaczyć, że renta wdowia jest świadczeniem, które można otrzymać, łącząc je z innymi rentami, np. rentą własną. W takim przypadku ZUS może wypłacać Ci 100% renty rodzinnej i 15% Twojego własnego świadczenia lub 100% własnej emerytury i 15% renty rodzinnej. Możliwości jest kilka, ale to Ty musisz wybrać, co jest dla Ciebie najlepsze.
Ważne jest, abyś wiedział, że suma świadczeń, które będziesz otrzymywał w ramach tej zmiany, nie może przekroczyć trzykrotności najniższej emerytury. Warto dodać, że kwota ta będzie się zmieniać z roku na rok, zależnie od waloryzacji najniższych świadczeń emerytalnych. Ale jak w praktyce można składać wnioski o rentę wdowią? ZUS przewidział, że od stycznia 2025 roku osoby uprawnione będą mogły składać wnioski o przyznanie tego świadczenia. Warto wiedzieć, że wniosek o rentę wdowią będzie dostępny na stronie internetowej ZUS oraz w każdej placówce zakładu. Do tego wniosku nie trzeba dołączać żadnych dodatkowych dokumentów, jeśli już masz przyznaną rentę rodzinną i inne świadczenia, takie jak emerytura. Jeżeli jednak do tej pory nie złożyłeś wniosku o rentę rodzinną, musisz go teraz uzupełnić. Renta wdowia nie jest dostępna dla każdego. Istnieje kilka kluczowych warunków, które musisz spełniać, aby móc ubiegać się o to świadczenie. Po pierwsze, musisz mieć prawo do co najmniej dwóch różnych świadczeń emerytalno-rentowych, w tym do renty rodzinnej po zmarłym współmałżonku. Po drugie, musisz osiągnąć wiek emerytalny 60 lat dla kobiet i 65 lat dla mężczyzn. Dodatkowo, musisz mieć ustalone prawo do renty rodzinnej po zmarłym współmałżonku, najwcześniej w wieku 55 lat dla kobiet lub 60 lat dla mężczyzn. Na końcu ważnym warunkiem jest to, że nie możesz być obecnie w związku małżeńskim, ponieważ renta wdowia przysługuje tylko osobom, które pozostają w stanie wdowieństwa. Zastanówmy się teraz, kto dokładnie może skorzystać z tej zmiany. Wyobraź sobie, że jesteś w sytuacji, kiedy twoje świadczenie rodzinne jest niewielkie, a renta własna, na przykład emerytura, również nie jest wystarczająca do zaspokojenia codziennych potrzeb. W takiej sytuacji renta wdowia może być ogromnym wsparciem. Dzięki połączeniu rent, ZUS może wypłacić Ci wyższe świadczenie, co w znacznym stopniu poprawia Twoją sytuację finansową. Ale jakie dokumenty musisz przygotować? Jeżeli nigdy wcześniej nie składałeś wniosku o rentę rodzinną, musisz przygotować dokumenty niezbędne do rozpatrzenia takiego wniosku. Obejmuje to m.in. akt zgonu zmarłego współmałżonka, dokumenty potwierdzające Twoje dochody oraz inne zaświadczenia, które mogą być wymagane w procesie ubiegania się o rentę rodzinną. Pamiętaj, że jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące dokumentów, zawsze możesz skontaktować się z ZUS-em, który udzieli Ci szczegółowych informacji. Pytanie, które warto zadać, to jakie korzyści płyną z tego nowego świadczenia? Przede wszystkim jest to szansa na zwiększenie otrzymywanych świadczeń. Dzięki wdowiej rencie możesz otrzymać dodatkowe wsparcie finansowe, które może poprawić Twoje życie. Ważne jest, że zmiany te nie są jednorazowe, to długofalowa pomoc, która ma na celu wsparcie osób, które tracą współmałżonka i znajdują się w trudnej sytuacji finansowej. ZUS stara się wprowadzić te zmiany, aby wspierać seniorów w tym ważnym okresie ich życia.
Ale pamiętaj, że ZUS ma też swoje ograniczenia. Suma świadczeń, które otrzymasz w ramach połączenia rent, nie może przekroczyć trzykrotności najniższej emerytury. To oznacza, że choć renta wdowia może zwiększyć Twoje dochody, ZUS nadal będzie kontrolował, aby całkowita kwota świadczeń nie była zbyt wysoka. To ważne, abyś znał te zasady, zanim zdecydujesz się na składanie wniosku. Nie zapominaj, że cała procedura jest prosta, ale wymaga odpowiednich kroków. Złożenie wniosku o rentę wdowią może być pierwszym krokiem do poprawy Twojej sytuacji finansowej. Dlatego warto poświęcić trochę czasu, aby dowiedzieć się, jak to zrobić i nie czekać na ostatnią chwilę. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, zawsze możesz udać się do placówki ZUS lub skontaktować się telefonicznie z doradcą, który pomoże Ci przejść przez cały proces. Jestem Mickiewicz i mam nadzieję, że te informacje były pomocne. Jeśli czujesz, że teraz masz pełniejszy obraz sytuacji i wiesz, co zrobić, aby skorzystać z renty wdowiej, to świetnie. Pamiętaj, że ZUS stara się ułatwić życie seniorom, ale to od Ciebie zależy, czy wykorzystasz tę okazję. Nie czekaj, działaj teraz. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zostaw komentarz poniżej, chętnie Ci pomogę. Pamiętaj, że proces ubiegania się o rentę wdowią jest całkowicie bezpłatny, jednak wymaga dokładności i cierpliwości. Warto również zwrócić uwagę, że ZUS ma określone procedury, a każdy etap wymaga odpowiednich formalności. Z tego powodu zalecam, abyś przed złożeniem wniosku dokładnie zapoznał się z wszystkimi wymaganiami. Możesz również poprosić doradcę w ZUS o pomoc, aby upewnić się, że wszystko jest w porządku i nie zabraknie Ci żadnych dokumentów. Warto także dodać, że zmiany te wprowadzają nowe możliwości nie tylko dla osób, które już pobierają rentę rodzinną, ale również dla tych, którzy jeszcze jej nie otrzymują. Jeśli nie ubiegałeś się dotychczas o rentę rodzinną po zmarłym współmałżonku, masz teraz możliwość wystąpienia o to świadczenie. Tylko pamiętaj, że musisz spełniać odpowiednie warunki, takie jak osiągnięcie minimalnego wieku i bycie w stanie wdowieństwa. Renta wdowia to nie tylko dodatkowe świadczenie, ale także szansa na to, by lepiej poradzić sobie w trudnym okresie po stracie bliskiej osoby. Może to być wsparcie, które pomoże Ci przejść przez ten czas, zapewniając stabilność finansową. To ważne, aby nie przeoczyć tych zmian, bo mogą one znacząco poprawić Twoją sytuację finansową. Na koniec chciałbym przypomnieć, że proces składania wniosku o rentę wdowią jest stosunkowo prosty, ale wymaga od Ciebie uważności i dbałości o szczegóły. Jeśli będziesz miał jakiekolwiek pytania, nie wahaj się skontaktować z ZUS-em. Zawsze możesz liczyć na pomoc pracowników tej instytucji, którzy chętnie odpowiedzą na wszystkie Twoje wątpliwości. Dzięki temu świadczeniu ZUS ma na celu wsparcie osób, które zostały w trudnej sytuacji po śmierci małżonka. Warto pamiętać, że renta wdowia to zmiana, która może mieć ogromny wpływ na Twoje życie, dlatego warto jak najszybciej dowiedzieć się, czy spełniasz wymagania i ubiegać się o to świadczenie, które może naprawdę poprawić Twoje warunki życia.
Mam nadzieję, że te informacje okazały się pomocne i życzę Ci powodzenia w składaniu wniosków. Jeżeli masz jakieś pytania, zawsze możesz zostawić komentarz poniżej, a ja postaram się odpowiedzieć na wszystkie Twoje wątpliwości. Pamiętaj, że jesteś nie sam, ZUS ma dla Ciebie wsparcie, a Ty masz teraz szansę, by poprawić swoją sytuację finansową.